Już 26 kwietnia w okolicach Bełchatowa odbędzie się kolejna edycja rajdu terenowego OSUVISKO. Ale więcej o tym wydarzeniu opowie Wam jeden z jego partnerów, jak również właściciel firmy Motogaz Ciepłowski. Gdzie będzie odbywał się rajd?
Rajd OSUVISKO będzie odbywał się w okolicy Bełchatowa. Rozpoczęcie będzie 26 i zakończenie oczywiście też 26 kwietnia na Wawrzkowiźnie. Start właśnie na Wawrzkowiźnie i przejazd tutaj przez kilka odcinków specjalnych, gdzie będą jakieś tereny podmokłe, będą piaski. Również ma być w to włączona Góra Kamieńsk. Tam na składowisku będzie też odcinek specjalny.
W jaki sposób będzie Pan reprezentował firmę?
Ja osobiście reprezentował firmy nie będę, natomiast będzie załoga z firmy AC z Białegostoku, reprezentująca producenta instalacji gazowych STAG. Będzie również bardzo wiele załóg z Bełchatowa, moich znajomych. Będzie chyba jest 11 albo 12 załóg.
Jest Pan jednym ze sponsorów nagród. Jakie to będą nagrody i dla kogo?
Nagrody postanowiłem na zachętę dla kibiców ufundować. Nagrodą główną będzie instalacja gazowa do samochodu z silnikiem czterocylindrowym. Będą również nagrody dodatkowe, to będzie m.in. i wymiana oleju, obsługa klimatyzacji, ogumienia, jak również drobniejsze obsługi instalacji gazowych. Te nagrody mają być zachętą, aby bełchatowianie tłumnie uczestniczyli w tych, no, mi się wydaje, bardzo ładnych zawodach sportowych.